Cześć wszystkim. A dzisiaj chcę zaczynać się z czasownikiem robić. Robić. Jak mówimy po portugalsku? Fazer. Fazer to znaczy robić. Na przykład, gdzie i w jakim kontekście używamy tego czasownika? Ja robię jedzenie. Jedzenie. Ja robię jedzenie. Jak mówimy po portugalsku? Eu to znaczy ja, faço, robię, comida to znaczy jedzenie. Ja robię jedzenie. Po portugalsku mówimy eu faço comida. Ok? Dobrze, zaczynamy z innym przykładem. Na przykład uprawiam aktywność fizyczną. Uprawiam aktywność fizyczną. Jak mówimy po portugalsku? Eu faço atividade, A, T, I, W nie mamy w języku polskim. I, D, A, D, E. Física. Tutaj F. Eu faço atividade física. Eu to znaczy ja, faço, uprawiam, czyli ja uprawiam. Eu faço. Atividade, aktywność, física, fizyczna. Pochodzi z tego słowa fizyczna, tak? Ale tutaj w tym momencie mówimy fizyczną. Uprawiam aktywność fizyczną. Eu faço atividade física. No, to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Na razie.